Cześć, bardzo Wam dziękuję za to ciepłe przywitanie. Ponownie. Początek nowego roku wiąże się z tym, że większość z Was znalazła mnóstwo książek pod choinką. I ja też, dlatego zamierzam Wam pokazać kilka z tych książek. Yy, też opowiedzieć o dwóch, które sama wręczyłam. Właściwie pięciu, które sama wręczyłam, ale to nieważne. Wy też możecie się pochwalić, co dostaliście albo co komu sprawiliście, bo ja uważam, że książka to zawsze jest świetny pomysł na prezent. A jeszcze jak można ją dopasować do jakiejś osoby, to po prostu wow, idealnie. Pierwsza książka, którą chciałabym Wam pokazać, tutaj Wam nie pokażę, bo pojechała do Krakowa, dostała ją moja przyjaciółka, ale postaram się magiczną sztuczką tutaj, żeby się wyświetliła. Antoni in the Kitchen. To jest książka kucharska Antoniego Porowskiego. Jeżeli nie znacie Antoniego Porowskiego, to co wy robicie ze swoim życiem? Na Netflixie jest program Queer Eye. I wiecie, ja nigdy w życiu nie interesowałam się programami, gdzie zmieniają ludzi, yy, odchudzają ludzi, jakiś coach przychodzi i mówi, jak masz żyć, albo jest ten program z tą rudą do Katarzyną Dowbor, co zmienia domy. Nigdy w życiu takie programy, gdzie zmiany, makeover shows, nigdy w życiu mnie nie interesowały. I przyszło takie Queer Eye. Jest tu pięciu chłopaków, gejów, którzy właśnie robią to samo. Zmieniają wygląd, yy, dom i tak dalej, i tak dalej. I ja tak na początku, nie, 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 to nie dla mnie. Ale później krytyka polityczna napisała o tym, że to jest coś godnego uwagi. To z ciekawości żeśmy z mężem włączyli. Po prostu wow. Zakochałam się i jest to coś genialnego i coś tak bardzo potrzebnego. Wiecie, uwielbiam takie programy, gdzie oglądając, po obejrzeniu odcinka czuję się lepszym człowiekiem i też chcę zmiany albo kontynuowania lepszych projektów i po prostu, no, uwierzcie mi, to jest program, który naprawdę warto oglądać, bo nie tylko dałam takie cieple, ciepełko na serduszku, ale też wam pokażę, jak możesz żyć, co możesz zrobić i to jest coś, no, niesamowitego. W każdym razie Antoni odpowiada tam za gotowanie, czyli w sumie <laughs> najmniej widoczny y, punkt programu. I dlatego mojej przyjaciółce kupiłam książkę Antoniego, bo zaraziłam ją miłością do Queer Eye, mam nadzieję. I was też chciałabym zarazić, dlatego też wam pokazuję, że można. Po prostu poznajcie tych chłopaków, poznajcie ich gości, ich historię. Książka numer dwa. To też prezent, ale ten już wam mogę pokazać, bo wylądował po prostu w pok- sąsiednim pokoju.
Watchmen. Mój mąż odkrył teraz w sobie pasję do czytania komiksów i powieści graficznych. Strażnicy to powieść graficzna o, o strażnikach. Nie wiem, czy słyszeliście, ale H B O też wydało teraz serial. Kiedyś był film. Powiem wam, że ja serialu nie oglądałam. Widziałam jeden odcinek i to nawet nie pierwszym. Widziałam go dwa miesiące temu i nadal przeżywam. Zdecydowanie mocne kino i e, też mocne przesłanie, ale no kiedyś mam nadzieję, że uda mi się za, y, albo przeczytać, albo obejrzeć serial całkowicie. Chociaż i tak po każdym odcinku miałam streszczenie, co tam się dzieje z doktorem Manhattanem i innymi bohaterami, więc w sumie fabularnie nie muszę tego oglądać, żeby wiedzieć, co się dzieje, ale technicznie to wiecie, wow. Byłam pod niesamowitym wrażeniem, dlatego jak tylko przebąknął, że chciałby dostać Watchmenów, to oczywiście od razu zamówiłam, e, nie przyznając się mu, i dostał jakąś tam grę planszową dla zmyłki, taką malusieńką. Grę o Tron Królewski Namiestnik a propos. Teraz przejdźmy do prezentów, które chciałabym Wam pokazać, e, które dostałam. I tak, Ola Grzanek. Możecie znać Olę Grzanek, bo jest na przykład autorką. Tak, mówiłam, że będę mówić o tym w każdym odcinku. Ola Grzanek zaprojektowała tą prześliczną okładkę. Mhm. I też ten prześliczny zameczek, który znajduje się z tyłu okładki, więc jeżeli chcecie taką pocztówkę, to dajcie znać, to wam wyślę. Serio. Dajcie znać, to wyślę każdemu, kto powie. Chyba że będzie was więcej niż trzy tysiące, to wtedy to mi się nie uda. W każdym razie Ola mieszka w Łodzi, czyli to mamy chyba sześć godzin drogi między sobą. Widziałyśmy się raz w życiu? Nie wiem. Yy, czuję się tak zżyta z Olą, że mam wrażenie, że po prostu codziennie ze sobą spędzamy czas, a dopiero później tak sobie myślę, że w sumie nie, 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 to tak nie działa. Sam od niej prezent. Totalnie się nie spodziewałam, byłam w szoku. I dostałam, to też jest dla was lifehack, jeżeli chcecie komuś wysłać coś, kto mieszka daleko, to po prostu mega to było. Kilka prezencików spakowanych osobno. Niektóre mniejsze, niektóre większe. I na górę, na górze była koperta i tam był list. Na kopercie było napisane coś w stylu: otwórz, zanim zaczniesz otwierać prezenty. I w tym liście to było kilka kartek prześlicznych, prześliczna papeteria. Kilka kartek, na których było opisane: teraz otwórz małe pudełeczko z zieloną wstążką. Nie było tak napisane. No wiecie, było wskazane, co mam konkretnie otworzyć. I równocześnie był napisany komentarz, dlaczego akurat taki prezent, coś ten. I po prostu Genialny pomysł i e, Ola, ukradnę go kiedyś, bo no to było cudowne. Czułam się, jakby naprawdę była obok. I od niej dostałam książeczkę Pomelo. Jeżeli, jeżeli nie znacie przygód małego słonika mieszkającego pod swoim dmuchawcem, to e, radzę wam poznać. Ostatnio przyszła do mnie taka dziewczynka do biblioteki z życzeniami świątecznymi i tam wypożyczyć książki. I oczywiście ja jej podziękowałam za to, że czasami jakieś swoje własne oddaje książki do biblioteki. A ona powiedziała, podeszła tak, a ja dziękuję pani za pomelo. I to było takie słodkie. Ale druga książka, którą dostałam, i jestem dopiero w po- na początku, chyba po czterdziestej stronie, to jest książka potworna. Nie słyszałam o niej wcześniej. Wiem, czasami mam takie poczucie, że wstyd się przyznać, że nie słyszałam o jakiejś książce. Ale jeżeli, jak przeczytałam tylko tutaj y, informację z tyłu okładki, bo na skrzydełku, to od razu zamówiłam pierwszą i drugą część, która teoretycznie nie jest druga, y, do biblioteki, żeby u nas dzieciaki też czytały. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Um, w wielkim skrócie, y, zły czarnoksiężnik morduje wszystkie dziewczynki w pewnym miasteczku i jeden ojciec ze zwłok swojej córki, przynajmniej tak to rozumiem, stworzył właśnie dziewczynkę, która ma tam skrzydła ptaka, oczy kota, ogon jakiegoś drapieżne, drapieżnika, e, gada jakiegoś. I ta dziewczynka będzie musiała pomścić przy tamte poprzedniej i zaprzestać temu procederowi. E, tak jak mówiłam, jestem dopiero na początku i to jest coś dobrego. Mam nadzieję, że, że, że dalej też będzie tak dobre, bo po prostu niesamowity świat i czuję się pochłonięta nim. Co oczywiście nie przeszkodziło mi przeczytać teraz jeszcze dwóch książek poza to, bo, bo ja lubię tak skakać z kwiatka na kwiatek. Mm. Olu, bardzo, bardzo, bardzo Ci dziękuję za książkę. Dostałam oczywiście też, wpasuje się w ten klasyczny przykład tegorocznych świątecznych prezentów. Dostałam też kilka książek Olgi Tokarczuk, z czego się cieszę. Nie mam pojęcia, czy kiedykolwiek przeczytam Księgi Jakubowe, bo przeraża mnie wielkość. Chociaż postaram się. Właściwie nie wiem, czy to też wstyd przyznać, ale ostatni raz Olgę Tokarczuk czytałam fragmenty Prawieka, jak byłam w gimnazjum.
A teraz wypadałoby chyba coś nadrobić, bo to coś wielkiego, że kobieta dostała Nobla, plus ta kobieta jest Polką, to też jakoś tak człowiek się czuje, że <gasps> wow, to nagroda dla całego, całego naszego społeczeństwa. I dostałam też kilka książek kucharskich, wegetariańsko-kucharskich, z czego też się bardzo cieszę, bo no niedługo minie mi rok, odkąd przestałam jeść mięso, więc to cały czas się jeszcze tego uczę. I tyle. I przyznam się szczerze, że dostałam mnóstwo innych fajnych rzeczy, dużych, małych i tak dalej, wyupragnioną piżamkę i ten, ale to było dla mnie za mało. Dlatego pierwsze, co zrobiłam, jak święta się skończyły, to zajrzałam na Bonito i sobie zamówiłam książki, które chciałabym dostać, o jakich od dawna marzyłam, albo mm, o jakich uznałam, że mi się przydadzą. I zamówiłam sobie trzy dodatkowe książeczki i teraz też je Wam pokażę, żebyście wiedzieli, y, jakie y, książki kupiłam sama dla siebie. Y, I wiecie, to są takie książki, których pewnie gdyby nie to, że były święta i tak dalej, to bym nigdy nie kupiła. Bym po prostu czekała, czekała, yy, aż dostanę w prezencie. Chociaż z jedną książką uznałam, że dziesięć lat to nie warto czekać. Więc sobie sprawiłam. <clears throat> Kupiłam yy, czter- książkę wydawnictwa Znak. czterysta czterdzieści cztery wiersze poetów języka angielskiego dwudziestego wieku w przekładzie Stanisława Barańczaka. Jest to dość pokaźnych rozmiarów książka, w której właśnie znajduje, znajdziemy wiersze. Dlaczego to zamówiłam, to o tym Wam opowiem pod koniec tego miesiąca, bo wiąże się to z pewnym projektem. Um, po prostu zobaczyłam i wiedziałam, muszę to zrobić. I to, o co to się dowiecie później. Zamówiłam też e, niesamowite przygody dziesięciu skarpetek, czterech prawych i sześciu lewych Justyny Bednarek. Tak, zamawiam dla siebie książki dla dzieci, ale znam niektóre tylko opowieści o skarpetkach, bo to już jest chyba, to jest pierwsza książka, a Justyna Bednarek już wydała chyba ze trzy o skarpetkach. I uwielbiam te przygody. To jest, są historyjki, gdzie y, wypadły skarpetki, uciekają przez dziurę za pralką i mają fantastyczne przygody i po prostu śmieszą mnie, rozczulają, uwielbiam je i dlatego wiedziałam, że muszę to mieć na półce. A że jakbym powiedziała mężowi, to by skrytykował, że znowu dla dzieci, to sobie kupiłam sama. I teraz książka, na którą czekałam dosłownie za dużo Parks and Rec. Eee, No, ukazała się w Polsce w dwa tysiące jedenastym roku. Jak tylko się ukazało, to czekałam na nią. I podrzucałam, miałam na listy, wszystkich takich listach prezentowych, na Lubimy Czytać, Goodreads i tak dalej. Ale nikt tego nie zauważył, więc stwierdziłam, że a, skoro szaleję, to sobie zamówię. Książka Skrzaty wydawnictwa Bona. Um, jest to książka, w której poznajemy historię i życie skrzatów. I jak wyglądają skrzaty, piękne ilustracje, co się tutaj, jakie zwyczaje skrzatów, um, po prostu jak spędzają codzienność, co robią, czym się zajmują w życiu i też jakieś opowiadania są o skrzatach. Kojarzy mi się z jedną z książek, które miałam w dzieciństwie yy, o Świętym Mikołaju. Gdzieś ją, gdzieś ona tutaj jest. Jest, jest gdzieś, lecz nie wiadomo gdzie. Znajdę. I po prostu musiałam. Musiałam mieć olbrzymia, ale myślę, że taki będzie to kop dla wyobraźni mojej, czy też małej Ewy i innych, że no, że to jest książka, którą warto mieć. I nie mogę się doczekać, aż to przeczytam. Bardzo Wam dziękuję za jeszcze raz za to, że za to ciepłe przywitanie. Mam nadzieję, że się będziemy częściej widywać. Nie wiem, mam nadzieję, że to będzie takie ciche, spokojne miejsce, w którym wszyscy będziemy się czuć dobrze. Czyli, że właściwie nie zmieni się za wiele. No i też chciałabym wiedzieć, jakie książki wy dostaliście. A jeżeli nie dostaliście książek, to wydaje mi się, że y, mamy prawo sobie kupić te, jakie chcemy. Mm, ja właściwie to prawo to nie przyznałam go sobie sama, znaczy nie wolno, ale yy, rozmawiałam z Aliną z Tea Books Lover na Instagramie i ona stwierdziła, że oczywiście to jest wytłumaczalne czemuś, mimo że połowę z tych książek masz nieprzeczytane, musisz sobie kupić takie, które chciałaś dostać pod choinkę, więc jeżeli nie dostaliście jakiejś książki, a chcieliście, to możecie sami sobie sprawić, bo też ten film będzie wrzucony na Facebooka, więc wiecie, pod Facebookiem, pod Facebookiem, pod komentarza, w komentarzu pod tym filmem na Facebooku możecie oznaczyć brata, siostrę, męża, szwagra, kuzyna, przyjaciela i tak dalej, i tak dalej. Każdą osobę, która powinna wam coś sprawić i że to chcę. Ale i tak pochwalcie się, czy coś dostaliście, albo może komuś kupiliście rewelacyjną książkę, może zainspirujecie nas na przyszły rok.
Jeżeli chcecie ode mnie pocztóweczkę, dajcie znać, to wam wyślę. No i co, to było na tyle. Pa!